Prosimy o całkowitą ciszę. Nie powiedziałem słowa o Marczaku, ale to jest zawodnik ambitny i on nie odpuści na pewno Dawidowi. Wystali, wytrzymali ten moment startowy. Kleszcze próbowali wziąć Mateusza, Mateusz się nie dał. Jedzie na trzeciej pozycji, ale to jest za mało na jego wielkie ambicje, jak znamy Mateusza. On będzie tutaj do ostatniej chwili nękał. Oj, uślizg i to jest już niepowetowana strata. Ciężko odrobić później jest te 2 metry, ale jeszcze nie traćmy nadziei, dopóki piłka w grze, jak mawiał nieodżałowany Kazimierz Górski, dopóki piłka w grze, dopóki rower się kręci, ostatnie okrążenie. Mateusz próbuje, teraz markuje, ale ma dłużej, chodzi po małej i jeden. Blisko, blisko, blisko w kontakcie. Jeszcze jeden atak Mateusza i teraz Mateusz nie.